Cześć, witajcie, jestem Denver, a dzisiaj bardzo i to bardzo szuszczy mi komputer. Czemu mi tak szuszczy komputer? Nie wiem. Siema, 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 jestem Denver, a dzisiaj gramy w recRooma. Tak jest, recRoom, recRoom, nie wiem, jak się to wymawia, ale dzisiaj gramy w recRooma, tak jest. To naprawdę dużo jest, że zagraj z kolegami w recRooma, zagraj w recRooma, recRoom, recRoom, fajny, recRoom, bla, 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 bla. A więc dzisiaj sprawdzimy, czy ta gra jest naprawdę taka fajna, jak mówią. Także zapraszam was do oglądania, oglądajcie i przepraszam was, że jest taki do dupy dźwięk dzisiaj, bo nie mam mikrofonu niestety, mam tylko mikrofon z kamery, tylko z kamery mam dźwięk, także niestety będzie szuszczenie pewnie słychać, tylko mam nadzieję, że nie aż tak bardzo, bo się chyba kurczę załamie. No to co, moi drodzy, lecimy z recRoomem i sprawdźmy, czy ta gra naprawdę jest taka fajna. Także, moi drodzy, jak widzicie, tutaj już wcześniej zrobiłem sobie konto, założyłem wszystko, żeby mieć idealnie na odcinek, wszystko fajnie, pięknie. I jak na razie, to jest moja postać. No jak na razie muzyka w menu jest bardzo fajna. Uwaga, naciskamy play.
To get started.
Holender, tego się nie spodziewałem, że tak będę mógł robić. Patrzcie to. Mogę rękami, o tak mówię, siema stary! Po prawej u góry jeszcze mam tego siebie, widzicie tak? Jak ten, jak wygląda, to nie mogę iść. Bo to jest, są dwie wersje jakby z tej gry. Jest wersja na VR-a i jest wersja bez VR-a. Ja aktualnie jeszcze VR-a nie mam, dlatego gram na wersji komputerowej, no i jak widzicie, mogę takie właśnie rzeczy robić swoją rączką. Klikam Q i tak mogę sobie nią ruszać, machać. Prawą też tak mogę tak. Wiecie, ktoś idzie do was, a takie siema! No dobra. Biorę ten notatnik ze sobą. A, pączka mogę sobie... Oj tak, pączkę. Zamknij te radio, gdzie jest te radio? Wywal mnie. To jest o kurde, lustro. Siema. Aha, czyli po prostu ludzie sobie będą grali tak o, normalnie my sobie możemy iść, a właśnie oni będą sobie grali. Mogę zamówić wodę? Mogę? O, dawaj mi drugą. A! Takie. Ej, patrz, mam wodę, wodę mam, wodę. Ty nie masz, chamie. A, to szyba, dobra, chyba.
Even when the competition gets intense, the spirit of being excellent to each other is always front and center.
Kurde, co tu się dzieje? A. Tu jaki paintball. Fajnie, chłopaki, dobrze, dobrze się to trzyma. Legnica dobrze jest. A! Dobra, co my tu mamy? Piłeczkę. I drugą piłeczkę.
Nice shot.
Ohohoho. Oj tak.
That's it.
O, tutaj. Pyk.
Nice.
Nice sure. Pyk. Pyk.
Wow. recRoom, you have free control of your hands. You can wave to others and even dance. Care to give it a go?
Aha, że mogę tak.
That's it.
So good!
Kurde, nie, no to jest zarąbiście zrobione z tymi rękami. To jest takie, nie? O, nie, jakbym tak mógł łukiem, nie? Tak wiecie, tak, a! Dobra. Fajnie, mogę machać rękami. O, co to jest? Kostium! Kostiumem mogę! Kurde, tak to. Uuu! Ale mumlamę! Znaczy owce! Kurde, mogę swoim palcem. O, coś tak. Ty? Ty? Nie, ty. Ty. Kto chce powiedzieć? Ty, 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 ty? Nie, ty. Fajnie, fajnie, no. Fajnie to robisz. Czekajcie, pomacham mu może. Cześć. Siema. Siema. <laughs> Cześć. Fajnie, zarąbiście świetnie. O, cześć. Cześć. To ale to jest dobre. Sia. <laughs> Ale nie mogę z tego. Jakie to jest zarąbiste. Żółwik! Właśnie tak! No ale żółwika sobie przybili. Jak to jest jeszcze raz? Kurde, to było dobre. Kamera. Siema! Oho. Czekajcie. Ej. Czekaj, ja się muszę z kimś selfie walnąć. Może nie zły są. Czekaj. Dawaj selfie, selfie, selfie. Hello, man! Hello. O. No i najsior. Nie. <laughs> Ten to jest! Ten co za wariat! Nie wiem, co się stało w ogóle. <laughs> Nie wiem, co się dzieje kompletnie.
Welcome to your very own dorm room. Pretty nice, huh? You can change your look here, decorate with your maker pen, or even invite your friends over.
Kurde, mogę nawet znajomych to zaprosić. Zawsze o tym marzyłem. Ach, co nie, stary? O, a, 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 a. A, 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 a. Ba, ba, ba. Stary, czekaj, czekaj. Dobry chłopaczek, dobry, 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 dobry. Ja! Dobry, o, ale mu wybombiłem. Co nie, Michał? Właśnie tak. A może z palca? Z palca.
Podnoś się, podnoś się, podnoś się, podnoś się. Dobra. Co tu łóżko u góry? O. Jak się rysuje? Draw on me. O kurde. O, stary, to czekaj, tam jest. Zostaw suba! <laughs> Tak jest! Nice! Dobra, odłóż mi to. No, także moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, że było naprawdę fajnie, że było superowo, że no, zobaczyliście, że ta gierka jest nawet taka ciekawa i fajna, fajnie się w nią gra, na pewno nie da się w niej nudzić, bo jest naprawdę masa dużo różnych rzeczy, także osobiście gierkę polecam, bo jest super fajna, ciekawa. <laughs> Także jeżeli chcielibyście następne odcinki z tej gierki, to zostawcie like oraz subskrypcję i napiszcie w komentarzu, że chcecie to zobaczyć. I ja się z wami żegnam, na razie, pa!